Cześć, ja jestem Bez Ograniczeń. Witajcie w pierwszym odcinku z CS-a. Miał być jeszcze jeden filmik z CS-a, ale nagrywałem go dosyć już dawno i tak. I mi po prostu nie miałem go w plikach żadnych i nie mogłem go znaleźć, więc po prostu nie mogłem tak tego wrzucić. I są za ten odcinek zagrałem w którym nie było dźwięku. Dźwięku nie było w sumie, nie wiem dlaczego. Miałem go normalnie w plikach, był dźwięk, sprawdzałem specjalnie, bo bez dźwięku bym nie wrzucił. Wrzucam, a tam bez dźwięku jest wszystko. Bez sensu. Tylko i coś z dźwiękiem, a później już nic. I był trochę długi, więc nudny. Ale okej. Gram na Mirażu, to miałem jeszcze Dusta, Overpassa i Cache'a. Ale wybrało mi na szczęście Miraża, moją ulubioną mapkę. Okej, jak widzicie, mi bardzo zacina. Okej. Okej, już jest. Nie wiem, się tak teraz dziwnie w ogóle gra. Grałem nawet wczoraj, ale tak mi się jakoś dziwnie gra teraz w CS-a ostatnio. Wystarczy trochę pograć, już tak mnie wczuwam, ale no, trzeba jednak tą chwilę pograć. Miałem jakąś rozgrzewkę, jakiś uproszczony zegar czy coś. Najpierw. Boże. Co ja zrobiłem? Okej. Okej, dobrze, to jest tylko rozgrzewka na razie. A już chyba wszyscy dołączyli. U nich tak, ale czy u nas? Boże. Tak, u nas też już są wszyscy, a więc zaraz się mecz zacznie. Okej. Boże. Boże, ale zacięło. No, zabójstwo przez całą rozgrzewkę, przecież to by był wstyd.
Super. Ja słabo zagrałem, ale mam nadzieję, że w meczu mi lepiej pójdzie. Hello. Okej. Mam nadzieję, że mi naprawdę tutaj lepiej pójdzie. Gram sobie full eco na pistoletówce. W ogóle kupuję tak, a teraz akurat mi się nie chciało, ale... Boże, jak zacina. Masakra. Nigdy tak mi nie ścinało i jest. Ale ja tutaj sobie poczekam. I teraz wchodzę. Wchodzę. Dobrze. Może na pewno nie mam wyczucia teraz. Okej. Są dwa kile. Okej, tutaj jest.
Dziki respawn. Kitchen. Kitchen.
Ale na serio mi zacina. Ha. Ups. Sorry, sorry. No i zabiłem mojego typka. Ale dobra, jestem pierwszy. Sorry. Sorry. No zabiłem go. Nie wiem, czy on mnie też będzie chciał zabić. Mam nadzieję, że nie. Niechcący oczywiście to wszystko zrobiłem. Strzelałem do tego CT. Trafiłem w niego. Nie gra dobrze. Ale zacina. No i dobra, wszyscy mi powybijali. Super, naprawdę wspaniale gram. Jeszcze mi zacina. Słabo gram i mi zacina, okej? Naprawdę. Bardzo dużo szczęścia. Naprawdę. Jeśli będzie bardzo zacinało na odcinku, to oczywiście tego nie wrzucę, ale mam nadzieję, że nie. To będzie to płynnie.
O, naprawdę, nie wiem, jak można oglądać filmik, jak komuś tak zacina. A jeszcze taki gość, nie pamiętam, kto to był, bo tak FIFA zacinała, jak nagrywał. Dlatego się nie chciało oglądać. What? Co tu się dzieje? Nawet nie mogę wejść po pakę. Okej, wygraliśmy znowu. Mam 9, ale mi słabo naprawdę idzie. Okej. Później sobie kupię coś innego zamiast tego kałacha. Ale zwykle mi z kałacha najlepiej idzie, więc nie wiem dlaczego tak słabo teraz idzie. Dobra, ja idę na A jako jedyny. Wiem, że to... Boże, znowu zacinam. Nie wiem, że to jest trochę bez sensu, ale muszę. Z jednego powodu. No nie, jeszcze ktoś tam poszedł. No wiecie, jak nie mogą wszyscy, to mogą jednak dotrzymać do tego końca, no i wygrać. Na przykład bomby nie zaplantujemy. Taki na przykład przykład. Okej. No i zwykle mi słabo idzie oczywiście. No to już jest tradycja, ale okej. Trzeba tutaj każdego kąta chronić. O Boże! Widzieliście to? Się odwracam i on mnie zabija. To było niezłe. Ale się przestraszyłem, Boże. Jak nie wiecie, jak ja się wtedy czułem, tak się obracam, pół. Nagle. Nie wiadomo co, nie. Nie wyrabiam. O Boże. Nie wiem, masakra. Nie chcę się już grać. Użyłem teraz sam na siebie.
Hej. Kurczę. Trzeba się trzymać. Boże. Ja zawału dostaję tutaj już. City spawn. City spawn. Może który ja jestem drugi. To jest tyle dobrego. Czy on myśli, że ten gościu go nie widzi, czy co? No i przegraliśmy. Okej. Okay. Jest głupota tamtego gościa. Przegraliśmy rundę. Okej. Zdefuzował sobie na luzie. Dobrze, mam hajs, to chociaż mogę sobie kupić to, co zwykle. W ogóle granatów pewnie nie używam, nie wiem, po co ja je kupuję. Po prostu przyzwyczajony do tego. <clears throat> Okej. Okej. Spoko, na razie jest luz. Oczywiście na razie. Bo długo to się nie utrzyma. Okej, wygraliśmy. Jestem pierwszy, mam 19. No nie najlepiej, ale jakoś. Jednak. Okej. Po 6 rundach 19 punktów. Nie najlepiej, ale czasami idzie mi jeszcze gorzej. Ale czasem po tych 6 rundach mam już 40 punktów. Dobra, przesadziłem, ale z 30. <laughs> Na gościu szum. Nie, Jezu, to było. Okej. No ktoś jest. Boże, ale mi teraz ścięło.
O Boże, mnie prawie gościu zdjął jeszcze. No wiedziałem, coś w tej stanie raczej, ale musiałem no jakoś. Błagam, zabijcie tego typa. Że 80 HP mu zabrałem, jak gościu. 20 HP gościowi miałem zabić, naprawdę. Taki cienias. Ale okej. Nie ma co żyć przeszłością. Już. Bij, okej. Boże, tutaj każdy mi wchodzi na drogę, jeszcze mi zacina, super. Gdyby w tym meczu mi jeszcze gorzej szło, to bym go na pewno nie wrzucił przez zacinanie, ale może wrzucę. Nie idzie mi tak źle. Ups, sorry. Okej. Zabiłem typka. Znaczy nie zabiłem, tylko strzeliłem. Okej, spawn. City spawn. Kitchen, kitchen. Two kitchen. Kitchen. Good. Dobrze. Wezmę oczywiście kałacha. To co zwykle, okej. Ciekawe, kto ma w ogóle pakę. Chyba ten, no. Nie. Kto ma pakę? Dobra, aha, tamten niebieski, spoko. Nie, bo nawet nie zauważyłem ani razu. Więc wiecie. Okej, chociaż tego jednego. No wiedziałem, że tamten gościu mnie zdejmie. To do niego strzelałem. Chyba znowu przegramy rundę. To jest tu trzeci, może. Ja spadam. The flash.
<laughs> Ja to był niezły gościu, nie wiem, chciał go skosy czy co? No nie wiem. Dobrze, flash. Okej. Trudno będzie tutaj kogokolwiek już dogonić. Ale postaram się. Już idzie mi coraz słabiej. Jak mi teraz gość podchodzi, ja go znożę. Ale oczywiście od moich tak podchodzi. Ej, no nie wyszedł flash. Okej. Short. Okej, dobili tego typa. Nie mam się czego bać. Chociaż tyle dobrego. Jest. Ja go zabiłem chociaż. Jest źle. Miałem w ogóle kill 10. No ale ten gość ma 6 asyst, no to asysty są bez sensu, lepiej zabijać. Jak się tak chodzą z celownikiem. Okej, mam tylko 8 HP. Nie mogę lepiej grać na pewno. Ale tak na serio teraz. Wolałbym lepiej, naprawdę. Okej, podkładam. No jeszcze chociaż zaplantowałem. No ale 27, a ten gościu ma 35. Muszę chronić przed tym gościu, co jest czwarty, mnie nie zagonił. Chociaż no 7 punktów, jakaś różnica jest. Okej, ja w końcu idę tutaj, bo zawsze tam chodzę. Co gdzie indziej.
One pallet. Pallet. Okej. No, ja się już na serio tutaj trochę boję. Się coś stanie i idzie mi słabo. Ile ja mam teraz? 27. No. Trzeba się bać. Niech ten gościu tłumik założy. Ten człowiek się powinno mieć tłumik. Wiedziałem, że ten gość tutaj przyjdzie w końcu. Że ten gość jeden się chowa cały czas na tym spawnie. Pewnie teraz też. Nie, tam jest. Okej, dobił nam jednego. Ale tylko jednego. Ten gościu już ma 25, więc pewnie już się go trochę bać. Tak. Okej, ma jeszcze 6000, a więc tak na jeden albo dwa razy starczy jeszcze sobie to kupić. Jak żeśmy nawet przegrywali. Ja bym umierał zabójstwa, to chyba z dwa razy. Albo nawet jeden tylko. Ale chyba dwa. Okej. Nie na. Okej, wygraliśmy, no i już jestem tam, gdzie myślałam, czyli przedostatni. Czyli nie za dobrze. Nawet na trzecie miejsce nie mogę wejść. W ogóle jakąś scenę dalej nie. Cały czas z tym 10 killami tylko siedzę. No jednym MVP. Tylko siedzę.
Okej, ja do nich od tyłu pójdę. Okej. Super, naprawdę. Dobra, chociaż jestem przed tym typkiem. To mnie pewnie zaraz wyprzedzi, nie dobra. Chociaż to jeden wyżej. Nieźle. Okej. Dobrze, The Flash jak zwykle najlepszy. Okej, czyli utrzymam się chyba na tym trzecim miejscu albo spadnę na czwarte, ale tym już się nie przejmuję. Chyba na pewno. Okej, ten gościu ma 20, więc każdy praktycznie mnie może dogonić cały czas. Ten, co jest czwarty, to ma tyle samo co ja, to jest bardzo możliwe, że mnie dogoni. Dlaczego ja go wyprzedzam, jak mamy tyle samo punktów? Bo ja mam więcej zabójstw, mnie się liczą zabójstwa po punktach. Tak samo w piłce nożnej się najpierw liczą punkty, później gole, tak? To jest zabójstwo są jak gole. Okej. Chociaż tyle dobrego, że typka zabiłem jeszcze na koniec. Nawet bomby nie zdążyłam wybuchnąć. Okej. Wezmę defusa, żeby zrobić ninja defuse. O Boże! Powiem całkiem co innego niż chciałem. Zamiast wybuchu zaczepnego. Nie, super. Dobra. Zepsułem. Czepny mi się nie przyda raczej już na pistoletówce. Okej. Nikogo nie ma, dziwne. No to ja idę oczywiście na B szybko.
Okej. Okej. Ładny headshot. Dobra, drugi kill. To myślę, że ja się utrzymam tutaj, na tym miejscu. Mam 38, to nie jest źle. Musiałem to robić. Okej, jakby co to ja tutaj tak często chodzę, jak jestem w anty. Idę tutaj i właśnie na mida. Jak wiem, że ktoś jest na A, to idę jeszcze na A. Nawet, ale okej. Już tutaj nikogo nie ma raczej. Tylko moje ścinki. Okej. No i widzicie, nawet tamten gościu mnie już w tej rundzie mnie raczej nie dogoni, ale okej, jest dobrze. Okej. Czyli ten gość tak mnie raczej już nie dogoni. Nawet ja nie mogę być już trzeci. Ale okej. Nawet gdybym miał ace'a, to bym nie mógł. Jeszcze bym zdefuzował bombę. Nawet bym nie mógł. Okej. Okej, mam wszystko. Na ostatnią rundę wszystko mam. Okej, wygraliśmy. Ja słabo oczywiście, jak zwykle zagrałem, ale okej, nie mam na co narzekać. Mecz nie był najlepszy. Miejsce trzecie. No ale co tylko tyle. A więc do zobaczenia. No i cześć.